Aby stworzyć bazę danych w programie Access, wybieramy stronę główną i tworzymy sobie pustą bazę danych. Po załadowaniu w pierwszej kolejności wyświetli nam się pusta tabela. Każda baza danych składa się z tabel. Tabele posiadają kolumny i wiersze z wypełnionymi danymi. Każda kolumna oznacza jedną, jedno kryterium w samej tabeli bazodanowej i każde te kryterium będzie stanowiło kolejną komórkę w kolejnym wierszu naszej bazy danych. Jeden wiersz bazy danych to jest jeden rekord. Te pojęcia są wymienne. Załóżmy, że chcemy stworzyć sobie bazę danych um, użytkowników. Stwórzmy sobie użytkownicy. Zapisujemy. W Accessie najłatwiej jest nawigować sobie między widokiem projektu a widokiem faktycznym tabeli tutaj w tym miejscu. Klikamy sobie w ten przycisk lub rozwijamy nasze okno, mamy widok arkusza, widok projektu. W przypadku tworzenia innych elementów mogą pojawić się tutaj dodatkowe opcje, jak na przykład polecenia S Q L, polecenia danych do wydruku. Skupmy się teraz na widoku projektu. Gdy wejdziemy sobie w widok projektu, mamy tutaj możliwość wstawienia pól, jakie chcemy, aby były obsługiwane w naszej tabeli. Mamy pole identyfikator. Każda baza danych, każda tabela w bazie danych musi mieć jakąś unikatową wartość, która będzie reprezentowała każdy wpis w bazie danych. I każda taka wartość musi być unikatowa, dlatego też korzystamy z czegoś takiego jak autoinkrementowanie lub autonumerowanie, czyli funkcja, która automatycznie będzie uzupełniać nam każde kolejne pole kolejnym numerkiem, jaki jest dostępny, patrząc na to, ile jest obecnie wpisów w bazie danych. Stwórzmy sobie kolejne pola, dodajmy sobie imię, dodajmy sobie nazwisko, wiek, opis, adres i dodajmy sobie na przykład jest zarejestrowany. Tutaj obok nazw, które wpisaliśmy, pojawiły nam się opcje wyboru typu danych. Spójrzmy sobie na imię. Jest tutaj dodany typ danych krótki tekst. Jakie mamy jeszcze typy do wyboru? Mamy długi tekst, mamy liczbę, dużą liczbę, czyli to będzie liczba, która przechowuje więcej pamięci, która ma więcej miejsca, więc może przechowywać więcej danych. Mamy Typ data, godzina, waluta, autonumerowanie, tak, nie, z tego sobie skorzystam później, obiekt O L E, hiperłącza, załączniki obliczeniowe, kreatory odnośników. Przejdziemy sobie później przez każdy z tych pól. Na chwilę skupmy się na, na tych podstawowych polach. Imię może być krótkim tekstem. Yy, nazwisko też możemy dać jako krótki tekst. Wiek, no tutaj raczej bardziej przydadzą nam się liczby. Zmieniamy na liczby. Opis. Opis zazwyczaj jest czymś długim, więc zmieniamy to na tekst długi. Adres. Spróbujmy sobie może zrobić w tym momencie kreator odnośników, z którego użytkownik będzie mógł sobie wybrać yy, miasto z dostępnej puli. Stwórzmy sobie odnośnik. Kreator odnośników wybieramy albo wartości z pul czy z tabel, które już istnieją, albo tworzymy sobie swoje własne wartości. Ja chcę stworzyć sobie własne wartości i wpiszę sobie tutaj jakieś miejscowości. Wpisałam cztery wartości, z których chcę, aby użytkownik mógł wybierać. Klikam sobie dalej i zobaczymy później, co się wydarzy. Mamy jeszcze pole jest zarejestrowany. Chciałabym, żeby to było pole, w którym będzie można zaznaczyć tak lub nie. Zaznaczyć sobie w kwadraciku w checkboxie ptaszkiem, że to pole jest prawdą, ono jest zaznaczone i mamy taki typ danych, on nazywa się tak, nie. Dodatkowo warto spojrzeć, że na dole tutaj pokazują nam się jeszcze różne opcje. W zależności jakie pole sobie wybierzemy, pojawiają nam się tutaj inne opcje. Spójrzmy sobie na nasz tekst. Można tutaj ustawić sobie rozmiar pola. Skróćmy sobie możliwość wprowadzania tekstu do tego pola do tylko trzydziestu znaków. Raczej nikt nie ma imienia czy nazwiska dłuższego niż trzydzieści znaków. Liczba możemy zostawić jak jest. Możemy tutaj zmienić sobie formaty, yy, czy chcemy mieć miejsca dziesiętne. Yy, wszystko tutaj jest do zmodyfikowania. Opis. Yy, możemy zostawić również jak jest, moglibyśmy dać limity znaków. Dobrze, spójrzmy sobie, jak wygląda w tym momencie nasza tabela, gdy zmienimy sobie na widok arkusza. Zapisujemy ustawienia. Mamy pierwszy pusty rekord. Wprowadźmy sobie dane.
Wiek. I zobaczcie, nie pozwoli mi tutaj wpisać tekstu. Zwróci mi komunikat, że jest to niepoprawny typ danych. Możemy wpisać tylko i wyłącznie wartość liczbową. Wpiszmy jakiś długi tekst. I teraz klikniemy w adres. Spójrzcie, co się stanie. Mamy listę do wyboru. I w liście do wyboru są te cztery wartości, które sobie ustawiliśmy. Wybierzmy policę. No i ostatnim typem danych był typ tak, nie, który pozwala nam zaznaczyć konkretny checkbox.